Siema. Dobra, zaczynamy live, a jak? Dobra. Mm, Pogram sobie dzisiaj takim wejdę własem. Zobaczcie. Ogólnie moje kluby. I ja zobaczę, co się dzieje, bo dawno nie byłem. Pozdrowienia. Matex. Nie no, spoko. Idealnie na live. Ej, co jest, internet nie ma? No i trudno, zaraz się załadować. Napoli. Uuu, koniec już tego. Dzisiaj czy jutro? Ostatni mecz. Genoa. Początek i... Kurna, Milik. Dwa razy już chyba spróbowałeś. Albo nawet trzy. Nie wiem, nie liczę. Trzy. O matko. Nic nie możecie strzelić, serio. Nawet jednej bramki. No dawajcie. Hamsik jeden zero, Alan asysta. Fajnie. Milik, Jorginho asysta. Milik, Pavoletti asysta, Pavoletti gol. Martial asysta. G... Nie, Gecherini za Hamsika wchodzi. I cztery zero. Koniec. Dalej. sto dwa punkty mam, oni dziewięćdziesiąt trzy. Jedna porażka, trzy remisy. No dawaj, za, za mną, ogólnie nas. Ej, kto jest ostatni? Inter jest osiemnasty, o matko. Yy, lista transferowa. Transferach mam trzydzieści milionów. Krychowiak nie.
Hmm. Chyba wezmę sobie Krychowiaka, Polaka, Daka. Siłę Noska i mam przynajmniej tego. Alan. Ja wiem, Krychowiak. Niguez. Hamsik. Obrona. Hysaj. Hector. I tyle. Taki składem, takim składem będziemy grać. Jaki najlepszy, jaki mogę mieć. I chyba tyle w tym klubie. Idę teraz do Evertonu. Dzisiaj będzie ostatni mecz, więc fajnie. To też może live'a. Wow, ała, walnąłem się. I tu też może o takiej godzinie live X zrobimy tak na szybko, bo jeszcze do szkoły jadę zaraz. No niestety. Tylko, że nikogo nie ma, ale spoko. Bolasie jeden zero, dwa, Baines, Bolasie asysta dwa zero. No z Arsenalem, jak łatwo jest grać, tak. Welbeck, o kurde. Mertesacker asysta, o kurna, nie, nie wierzę w to. Mertesacker asysta. Barry, Barkley. Szkoda, że nikogo nie ma na live'ie. No tak, przecież o tych godzinach nikogo nigdy nie ma. Iwobi. Pierwsze miejsce, pięć punktów przewagi. Już na spokojnie. Strzelcy. Bolasie, Lukaku. dwadzieścia jeden dwadzieścia osiem. Jeszcze Real, tylko wejdę i kończę.
U, Atletico akurat gramy. Gaitan Carrasco super dwa zero i z Realem wygrywa Atletico. No Ramos, jak to mogłeś nie strzelić? Dybala jest dobrze, jest do jeden. To się da odrobić, panowie. Zrobiliście to. Dobra, to już nie da odrobić. No super po prostu. A i tak jestem pierwszy. Prowadzicie? Ja mam dwadzieścia milionów.